Cześć, witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj zobaczymy sobie jedną taką rzecz, która mnie zainteresowała na TikToku, a mianowicie chodzi o to.
Vous avez besoin d'un truc comme ça, vous prenez ça dans un briquet et vous allez mettre des coups de...
A jak widzicie, jeżeli jest możliwość naprawienia tego wyświetlacza w ten sposób, a sam jestem ciekaw, czy to faktycznie tak działa, zaraz sobie to zobaczymy. Mamy na czym przetestować, bo u mnie w Asterixie już Wam pokazuję, jak wygląda wyświetlacz. Nadaje się idealnie do tego przetestowania. No nie jest prosto tutaj to rozebrać tak od razu. Myślę, że kiedyś zrobimy sobie na ten temat materiał, jak zdemontować ten panel. Bo mam drugi wyświetlacz, prawdopodobnie sprawny. Leży sobie tam, czeka na swoją kolej, aż w końcu się na nim zlituję i go wymienię. Ale mamy zapalniczkę, tak jak widzieliście na TikTokach. Zaraz demont- wyjmiemy sobie tutaj ten, ten przycisk od zapalania. No nie wiem, jak to tam się fachowo nazywa. Iskrownik? <laughs> Zaraz sobie to wyjmiemy z tej zapalniczki. No i popstrykamy tutaj tym. Zobaczymy, czy faktycznie to, co jest na TikToku, jest prawdą. Bo jeśli tak, to zaoszczędzi mnie to bardzo dużo czasu, żeby to wymienić, a może da się tym naprawić. To co? Rozbieramy tą zapalniczkę i sprawdzamy, czy TikToki mówią prawdę. No jednak zapalniczka się nie, nie nadała. <laughs> Kurde, popsuła się przy wyciąganiu. Dobra, idziemy szukać następnej. Myślę, że gdzieś, kurczę, znajdę. Jak nie w samochodzie, to w garażu. Gdzieś chyba mam jakoś. Bo kurde to... Nie, tylko mnie kopnie pewnie. A, no to tylko mnie kopie. No nie mam drucika, no nie mam jak tutaj po, postrzelać tym. Dobra, <laughs> idę szukam innej zapalniczki. Mamy drugą. Zobaczcie, jaka jest moc. Zaraz tu zoomuję może jakoś. Mamy iskrę taką jak trzeba, myślę, że wystarczy. Stachu mnie zapierdzielił, bo popsułem zapalniczkę, ale to już gazu nie było. Zaraz będzie mi marudził, że można było nabić. Dobra, to mu odkupię. <laughs> Jak coś, Stachu, to jakbyś szukał, to ten, to popsułem. <laughs> Na potrzeby filmu. Dobra, próbuję. <laughs> Sam jestem ciekaw. Dobra, zobacz. Uwaga. Coś się dzieje. <laughs> Jeszcze, chyba jeszcze lepiej się zrobiło. No a tu mamy jedynkę na tej jedynce, zobaczmy. Ła! Mnie bardziej kopie jak tam chyba.
Nie no. Coś, coś nie bardzo. No kurde, mnie bardziej kopie. Przez chwilę się... No coś te piksele się nie naprawiają. O, chociaż może tu trochę. Ta trójka chyba się trochę. A jeszcze spróbujemy popstrykać. <laughs> A dwójka? Naprawiła się. A bez jaj. Nie wiem, czy widzieliście. Dobra, klikamy tu. Tutaj dwójeczka się, słuchajcie, naprawiła. Dobra, tu mamy zero. Ja pierdzielę, działa to. Może tak nie do końca, bo tu jest pewnie cała ścieżka pikselów, widzę, wypalona. O, a tu mamy U. Trzeba dobrze trafić. Jest, trochę jedna kropka wróciła. <laughs> Coś tam to działa. Słuchajcie. Dobra, mamy C. Zobaczmy. Hop. Tu się N naprawiło. O, o, to teraz żem zrobił. Widzieliście to? A zmieńmy nazwę. O, tu jest na przykład. Kurde, datę udało się naprawić. Dobra, jeszcze tu tą jedynkę. Dobra, jedynka wróciła. Ła, znowu mnie kopło. Na siódemkę. To chyba siódemka jest. Trzeba chyba dobrze, chodzi o to, żeby dobrze trafić. Teraz tu sobie zarobię to trochę inaczej. Klik. <laughs> Zabawa dobra, tylko że mnie bardziej kopie. O, tu też udało się jeden piksel przywrócić. Czy może trzeba wyżej? O, aż się zaświeciło. Tu nie. Tu też nie.
Kurde, już mnie ręka boli. Ale tutaj to się udało w miarę odzyskać. Czyli datę już widać. <laughs> Dobra, słuchajcie, nie wiem, napiszcie w komentarzu. No gdzie nie, gdzie powracały te piksele, ale to też na chwilę, zobaczcie, bo znowu gdzieś tam jeszcze próbowałem tam pstrykać tą zapalniczką i zrobiło się znowu to samo, co było. Także czy trend jest prawdziwy, ciężko mi powiedzieć. Może, nie wiem, no napiszcie, czy u was by się to, może to się w jakiś sposób udało. No tutaj na przykładzie Opelka niestety, no nie wiem, może za, za słabą zapalniczkę miałem, nie wiem, czy, czy jak. Może trzeba byłoby inną. Może wrócimy do tematu jeszcze. Słuchajcie, napiszcie w komentarzu, czy u was może to zadziałało, czy widzieliście, czy, czy jakby jeszcze jak coś to na, na gruziku przetestujemy, bo tam chyba też na wyświetlaczu widziałem sobie wypalone. Możemy kiedyś zobaczyć tak z ciekawości, ale widzę, że jednak bez wymiany tego wyświetlacza jednak się nie obędzie, żeby pokazywało mi cały komputer pokładowy samochodu. Dobra, słuchajcie, jeżeli film wam się spodobał, przydał, yy, znaczy z tym przydał, to może tak nie do końca, to napiszcie w komentarzu, sam jestem ciekaw. I co, widzimy się następnym razem. A jakbyście chcieli więcej takich testowań TikToka, co, co w internecie jest, to zostawcie łapkę, to na pewno jeszcze jakiś nagram. Dobra, trzymajcie się, cześć.